Ja również prowadzę jako przewodnik kąpieli leśnych tą praktykę i muszę tutaj z Państwem się podzielić takim doświadczeniem, ponieważ prowadziłam kąpiele leśne dla pracowników korporacji i to było no, duża satysfakcja dla mnie, że widziałam po twarzach i z tego, co słyszałam, jak ludzie, którzy są zamknięci w, na co dzień w czterech ścianach i przed komputerem, jak oni się otwierają na, w lesie, zarówno mówię o emocjach, jak i fizycznie, i, i jak tymi elementami medytacji, technik relaksacyjnych, oddechowych, czy technik wyobrażeniowych, pracy z ciałem można właśnie i pracy ze zmysłami można ludzi wspomóc w zrelaksowaniu się i odstresowaniu się. Także zachęcam do, do praktykowania samodzielnie, czy też z, właśnie z przewodnikami, których już jest kilkunastu w Polsce. I, i zachęcam do tego, żeby po prostu odwiedzać las jak najczęściej.